Zobaczmy Szpaku Kraina Lodu.
Moja babcia stała zawsze za mną murem, choć odeszła z tego świata, zanim powstał pierwszy numer. To w wyobraźni się przenoszę do tych chwil wtedy, jak w kąpielówkach daję koncert jak dziś wtedy. Zna mnie cały kraj, ja pamiętam, jak nie chciałaś siedzieć tam, gdzie ja. Ryczą fury moich ludzi, on nie pali, on się dusi. Ile to kosztuje, już nie wyjdzie z mojej buzi. Mnie i brata ostrzegł tata przed drogami, macie obciążone geny, myślał, że go posłucham. I posłuchałem. Chociaż mamy łatkę ćpunów, to idź z branżą tu na balet. Nadal ten sam ja, chociaż trochę się zmieniło, odkąd pykło nam. Zmieniam ból na trap, zmieniam puls na bas. Nadal na tych blokach pora zabrać was. Na autostradzie z samochodu ktoś wyjebał psa. Próbuję ciągle was zrozumieć, ale nie wiem jak. Choćby nie wiem, co się działo, ciągle jestem atypowy, nieważne, co tam gadają. Mamo, nie wrócę na blok, nawet jeśli to ucieknę stąd, bo mam tę moc, mam tę moc.
No ciekawe jaki flow tych rękawiczek, ile one kosztują, ale wyglądają na FN. No zwrotki tak bez szału, ale ten refren spoko.
W krainie lodu zbudowałem dom. Mamo, nie wrócę na blok, nawet jeśli to ucieknę stąd, bo mam tę moc, mam tę moc.
No i motylek wanila, tak?
W krainie lodu zbudowałem dom. W każdym tekście zero fikcji, zero. Ale i tak wrzucisz mnie do wora, gdzie koloryzują serio wszyscy. Wszyscy. To nie jest żaden wyścig, nie kojarz mnie z tym gównem, jestem ponad tym wszystkim.
Szpaku chyba jako gra, bo tylko Kamza.
Tańczę jak kobra na bloku, jak się bujamy w kapturach, to nas lepiej nie prowokuj. Tron leży na Mazurach, byczku, nawet z tym nie dealuj, bo grze dałem nowe serce
Skąd się Wronek wziął? Z Joli. A skąd tam się Wronek wziął? Nie wiedziałem Wronka.
jak jakiś jebany chirurg. Pokochałem sztukę, co mówiła trochę więcej niż to, w jakich lata ciuchach i co walić na imprezce.
Dziękuję za piąty miesiąc. Ej kurwa, zapomniałem za suby dziękować dzisiaj. Dziękuję wam wszystkim za subskrypcję, przepraszam was. Lekko się zamoliłem, bo byłem zaafiszowany tym, że w końcu mogę tu streamować i że jest chłodno jak nad morzem.
Wszystko wygląda tandetnie dzisiaj. Google to żaden label, weź na mnie ubliżaj. Mamo, nie wrócę na blok, nawet jeśli to ucieknę stąd, bo mam tę moc, mam tę.
Dziękuję, Left Boy. Prędzej bym włączył nutę Wronka niż to. Coś w tym jest, ale refren fajny.
Ja kocham Jim.
Plus